Musimy tak jakby znaleźć się klatką piersiową. I mamy trzy pozycje klatki naprzeciwko siebie, prostopadle i pozycja shadow. Oczywiście są delikatne odchyły, ale zawsze dążymy do tych, do tych pozycji, tak? Kiedy ta pozycja jest najważniejsza? Najważniejsza jest na drugi quick. Czyli jest slow, quick, quick. Tutaj musimy się zgadzać. Slow, quick, quick, zgadza się. Slow, quick, quick, zgadza się. I w tym momencie możemy coś zmienić. Slow, quick, quick, slow, quick, quick. Slow, quick, quick. I znów, kto jest odpowiedzialny za trzymanie kontaktu w tym momencie e, klatką? Partnerka. Dokładnie. Mhm. Slow, quick, quick, slow, quick, quick. Co tutaj jest ważne? Dlaczego na przykład płynnie wychodzi to nieco, e, jeżeli robimy płynnie, to jest jeszcze zgarnięcie. Bo jak mamy slow, quick, quick, to pomiędzy kolejnymi jest slow, quick, quick, A. I to A jest zawsze przygotowaniem w muzyce. Dobra?
Dodam często na ogół sugeruję, że będzie obrót, czyli chłopaki, jeżeli chcecie e, właśnie zachować ten liniowy footwork, czyli po prostu jest na przykład lunge albo solcinio sobie stoimy na ten drugi quick i nie ma rotacji klatki, nie ma żadnego prepa, to ja wtedy mogę sobie tak założyć, że ok, pewnie będzie krok do boku albo na przykład basic przód tył. Jeżeli partner chce lepiej partnerkę przygotować do obrotu, to robi prepa klatką i ja wtedy wiem, ok, on mnie przygotowuje na rotację, czyli będzie jakiś obrót.
Mhm. Możemy to wykorzystywać chociażby w łopatologicznie w solcinio, tak? Czyli uciekamy slow, quick, quick. Ok? I klatka się zgadza, w ten sposób możemy to kontynuować. No i co? Ym, druga zasada już, nie? W sensie, ym, i teraz tak, druga zasada przechodzenia w e, head movementach.
Mhm.
Ona się opiera na balansu. Balansu to jest trzy razy pójście w jedną stronę. Slow, quick, quick. Możemy do tego dodać head movement. W momencie, w którym co robimy? Musimy mieć dobrze ustawioną ramę. Śródręcze idzie do boku i zamykamy zamek, tak? I ma to działać jak plaster, czyli jak będziemy przesuwać śródręcze, to będzie iść razem ze skórą. Ok?
Czyli nie ściskamy, chcemy być super delikatni, ale super precyzyjni.
I robimy balansu. Slow, quick, wyciągamy jak w lunge'u do góry. Pam. I teraz co możemy robić, jeżeli będziemy robić jakikolwiek head movement, czyli jest cyk, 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 pam, pam, to na drugie quick możemy odstawić partnera. Możemy pójść na przykład tu, pam i znów raz, dwa.
I ja teraz, jak partner gdzieś mi prowadzi klatkę, to lewą nogę opóźniam, czyli ciągle razem z klatką. Nie mogę szybciej postawić nogi, bo wtedy zablokuję.